Łapię fokus? Chyba złapię. Dobra, siemanko. Witam was wszystkich bardzo serdecznie dzisiaj w pierwszym dniu nagrywek już takich normalnych. Ze mną przed nami oczywiście. Kto jest przede mną? Ej.
Cześć, Kuba jestem.
Trochę lipnie. Jest, trochę wieje, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że nie mamy jeszcze GoPro, więc pierwsza... Znaczy mamy jedno, więc mamy jedną tylko pierwszoosobową. Yy, pierwsze, pierwszoosobowe ujęcie mam tylko jedno z jednej osoby. Za parę dni będziemy mieli już dwóch. Na razie sobie robimy coś, ale takiego dość nudnego, więc nie będziemy wam robili ani timelapsów, ani nic takiego. Może coś z GoPro jeszcze ponagrywamy, jak tam sobie gadamy czy coś, może będzie fajnie, ciekawie, coś się złapie, to wam to wrzucę. Yy, a tak to co? Później się zobaczymy, jak będziemy już robili coś ciekawszego.
Teraz to już... To już teraz, to już serio jesteśmy Egipcjanie.
Dobra. Mam nadzieję, że mnie git widać, że jestem trochę pod słońce. Teraz wam pokażę, co my zbieramy, bo e, tutaj w tym lesie jest bardzo dużo takich... Znaczy znaleźliśmy taką część, gdzie e, po prostu jest dość dużo takich suchych, wysuszonych drzewek, które po prostu zbieramy sobie. E, je możemy wykorzystać na przykład na e, rozpalenie sobie ogniska wieczorkiem, jak mamy ochotę, e, czy na, e, czy na przykład na jakieś drobne takie naprawy, bo to jest takie suche drewno, które nie jest tak naprawdę no tutaj potrzebne. Wiadomo, moglibyśmy to zostawić, ale dzięki temu, że my jeszcze to, to sprzątamy i zabieramy, to tworzymy właśnie tutaj taką ładną, fajną polankę, czystą, tak jakbyśmy sprzątali tutaj po prostu, czy tutaj byśmy kogoś wyręczali. Ja oczywiście standardowo jestem w kapturze. <laughs> Nie jest mi dzisiaj zimno, jest, powiem wam wręcz, że za gorąco, choć jak przyjechaliśmy tutaj, to było strasznie, no wietrznie i ten wiatr był strasznie chłodny, ale się przyzwyczailiśmy po czasie, jeszcze jak żeśmy się rozgrzali, bo żeśmy tutaj pocięli coś, cośmy porobili, żeśmy się rozruszali, no i wiadomo, się rozgrzało ciało, nie? A czego my używamy? Właśnie, patrzcie. Zobaczcie sobie, nie wiem jak to będzie na kamerze widać, ale macie na przykład takie drzewko, ono jest takie, nie wiem jakiej długości, nie za dużej, czasami są mniejsze, większe, wiadomo, ale ono jest strasznie suche. I coś takiego po prostu już się no, tutaj za bardzo na nic nie nada, więc my to po prostu sobie zabieramy I jakoś to spożytkujemy, prawda? Nie leży to tutaj. Wiadomo, w lesie no to, to działa na zasadzie, że to jest chyba jako nawóz. Nie wiem, nie znam się za bardzo, ale e, tak mi się wydaje. Jeżeli wiecie, no to możecie mnie poprawić w komentarzu, ale chyba tak to działa. Dobra. E, tutaj chłopaki jedno wzięli, e, drugą rzecz też zabrali. Wrócili tam do nas na bazę. Więc ja po prostu na razie tam idę do nich, jeszcze dołączę i później jak będziemy robić już coś ciekawszego, jeszcze parę ujęć może wam jakichś fajniejszych wrzucę. No i tyle. I my będziemy lecieć. I mam nadzieję, że jeszcze z pierwszej osoby coś dzisiaj wam wrzucę. I wtedy to już w ogóle byłby sztos, także na razie. Jest pierwsza osoba, chyba mnie widać, ale fajnie się czuję. To jest dużo, szczerze, to jest dużo lepsze, dużo przyjemniejsze, bo mam sobie na głowie to GoPro, tylko że wieje pewnie, więc jak coś to napisy dodam, jak nie będzie mnie słychać, a będę coś ważnego gadał.
No i...
Jestem ciekaw, jak w ogóle, jaki to jest w ogóle mikrofon. Czy będzie fajnie zbierał, czy nie?
No właśnie, czy będzie ten... Szum izolował.
No, o dziwo ten w tym aparacie, co tam mam, co wczoraj e, między innymi wam nagrywałem tego vloga, to...
No.
Znaczy vloga, w sumie bardziej taki wstępik.
To, to też ten?
A nie wiem.
Czy to raczej nie? Bo to w sumie nisko jest.
Chyba że przesuniemy to, bo to się chyba da przesunąć. Czekaj, dawaj spróbuję. O, pa.
A, bo tutaj, tutaj jest koniec już. A, to spoko.
O, no i git. Uuu, hu, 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 hu. Puściłem to i tak się przechyliło prosto na, na te, na stopy. <laughs> Dobra, no i gicio. Tak żebyśmy mogli to mniej więcej jakoś przechodzić. Bo dużo jest tutaj syfu. Kolejna historyczna rzecz, to możecie zobaczyć na tym kanale. Jak tam żeśmy świrowali kiedyś, jak e, stwierdziłem, że zbudujemy. Niestety zostałem okrzyczany i przestraszyłem się, więc stwierdziłem, że muszę to zostawić. Ale i tak fajnie było pokopać sobie.
Ale i tak budujemy jeszcze.
No, <laughs> o tutaj, czego my tu nie zbudujemy, to jest lepsze pytanie. Bo tak szczerze, no właśnie, bo wczoraj, to co ja wczoraj mówiłem, znaczy no, dla was to jest wczoraj, dla mnie to jest przedwczoraj, więc jak się będę mylił, to sorka. Ale to co wczoraj mówiłem, to nie wszystko powiedziałem, bo wiele kwestii tam ominąłem, ale to było przez stres, to już też tam powiedziałem. Po prostu zapisałem sobie pewne rzeczy, ale niektóre rzeczy po prostu wyciąłem później z montażu. Właśnie między innymi kwestię tego, co będziemy... Jedną budowlę opisałem we wczorajszym odcinku, ale to wszystko wyciąłem, bo stwierdziłem, że mówię to tak... To było takie nieprzyjemne. Nie wiem, czy to mam. Jak mam, to wam tutaj podrzucę. To teraz sobie, nie? Dobra, tylko ja sobie budki zawiążę. No, to jest fest długie. To najlepiej, ja mam jeszcze lepszy pomysł, ty.
Dobra, chuj, zobaczymy.
No, chyba że po prostu przesuniemy całość. Od razu, bez cięcia nawet. Przecież nie wiem, czy to pójdzie.
Ciężko będzie, bo jeszcze tutaj ta duża jest, też blokuje.
No. Hmm.
No chyba, że...
Chyba że spróbujemy.
Ale to nie wiem, czy wykręcisz w którąś stronę, wiesz w ogóle.
Czy to ciężkie jest. Dobra, to potnijmy to.
O Jezus Maria, dobra. Czyli to trzeba chyba do góry im. Albo nie trzeba, dawaj we dwóch może. <laughs>
Zabawa, nie?
Jezu, dobra, nie, to trzeba po prostu podnieść, kurde, bo my tu będziemy skakać. Dobra, bo mi jaja ten. No i to by ktoś się pytał, żeby przyciął. To ja trzymam, spróbuj może ten. O, stary! <laughs> To... O, git. O kurwa. O, git. No. Takim oto sposobem będziemy mieli przejście.
Ej, kropi.
Floppy?
Kropi, bo mi do oczka wpadło.
No to niedobrze. To ja na szybko wam tylko powiem. Znaleźliśmy sobie właśnie takie drzewka. I właśnie coś takiego my sobie wykorzystujemy później, no bo to już poleciało, nikomu się nam nic nie przyda. I my takie coś recykling, recyklingujemy. Re, re, recynk... Re, re,
Zużywamy, żeby się nie zmarnowało.
recynk... No dobra, nieważne. Bierzemy to sobie po prostu i wykorzystujemy w jakiś sposób. A że dzisiaj jest świetna pogoda, jak możecie zauważyć, że raz świeci słońce, a teraz znowu nam pada. A no to nie wiem, czy coś ciekawego dzisiaj jeszcze dogramy, no bo jak ma być wiatr i ma wam szumić, to już wolę wam jakieś
Dobra, weź kopnij.
Dobra, czekaj, ale sprawy trzeba.
timelapsy porobić niż nagrywać bezpośrednio.
Nie no, jeszcze musisz.
Fajna.
Na końcówce chyba.
Failaj.
Dawajcie to wyciągnijmy, da, daj, dajmy sobie to tu, ja to sobie wszystko zrobię ładnie, a wy to ob obetniecie, nie? To drugie. Git?
O nie!
Chyba że się zamienimy, bo ja w sumie nie ciąłem teraz, więc ja mogę zacząć ciąć.
No to ja też nie chciałem, to zawsze może go.
Aha, no to dobra.
Jak to ma.
Czekaj, ty, czekaj, czekaj, sekundkę. Ja bym to już chyba...
Do tyłu, do tyłu,
Trochę do...
To tu.
w lewo, w lewo!
Trochę w lewo.
Skręcaj, skręcaj!
O, dobra.
Dobrze, już i do przodu.
I styka.
Git? Dobra. <laughs> O, czekaj, ty, bo się... Zaraz się...
Dobra, zostań.
Zaraz się wyglebię.
Ja to chcę tutaj dać, nie?
Eee, popsułeś!
Tak o?
Dobra, zostaw.
Dobra. I tutaj to opierdzielić. Dobra.
Eee, chyba tutaj gdzieś, co nie? Najlepiej by było.
No, tylko że to jest, to jest grube. To jest kawał ten, kawał drewna. Ty uważaj. No dobra.
<laughs> Za dużo nie to na mnie zadziałało. Ty, tylko ja mam nadzieję, że jak będziemy nagrywać tego chowanego, to nie skończymy jak te dwa dzieciaki, co ci wysłałem.
No to... <laughs> Ja, ej, a to, to nie ma praw autorskich, nie? Dobra, to jak nie wiecie, o co chodzi, to wam tu podrzucę teraz to, co
Tylko nie mogę znaleźć mojego kolegi Huberta. Siemeniu. Hello, hello, hello.
już wcześniej pokazał, nie? Ja tak sobie myślę. Ty, gdzieś to jakbym widział, nie? I nagle, bo ja widziałem tylko na początku tą część, jak ten młody wyskakuje. Ha, tutaj jestem, coś takiego.
Znaczy generalnie to ja oglądałem szoty popularnego streamera z Twitcha na X.
Ja. <laughs> No.
I tam właśnie ten filmik był i tak patrzę, wchodzę i tak o, to będzie idealnie, żeby podesłać na grupę.
<laughs> Dobra, teraz sobie postrzelam trochę z wiatrówki, bo nam się stwierdziliśmy, że nam się nudzi, więc jak kolega przywiózł wiatrówkę, żeby sobie coś tutaj porobić, to po prostu ją sobie weźmiemy i poświrujemy trochę pałkę. Jest. Kurde, dwa na dwa.
Lewo.
No i tak dwa na trzy to jest najlepszy wynik pewnie.
Ale nie, to patrz, to jest pomysł na pięć.
Ło, dobra, jest.
Jest.
No.
trzy na jeden, no.
Butelkę challenge.
Ale blisko, widziałem to.
Ale krzaczka walnęło.
No idealnie przy tym poleciało.
Nie mam bata, żeby teraz.
Kurwa!
Dobra, dawaj kamerę.
Pierda. Ty, ale to wygląda jakby obok kamery. Dobra, schowałem się za drzewkiem. Nie wiem, czy <laughs> będzie mnie dobrze słychać, ale mam nadzieję, że w miarę tutaj ten wiatr jest cichszy. Dobra, ja tutaj się biorę właśnie za to, co tutaj widzicie, czyli za ten e, tutaj cały mostek. Dokończę sobie, w sensie barierki sobie zrobię na nim. E, niestety nie wiem, spróbuję może jakoś tutaj na siłę gdzieś timelapsa wsadzić, ale mi się, kurczę, mi zostało dwadzieścia procent baterii w GoPro i e, nie mam za bardzo jak, jak tego dobrze nagrać. A to jest pierwsza rzecz, którą będę tutaj robił, a, a nie nagram wam tego, no to kurczę, to nie wiem, jakoś to rozwiążę. Też dzisiaj jestem dość mocno zmęczony, nie wiem, może dlatego, że da dawno nie robiłem takiej ciężkiej roboty jak e, sprowadzanie takich kłod, nie wiem, trzystu czterystu metrów, dość, dość duży kawałek mieliśmy do przejścia, żeby e, te rzeczy tutaj zwieść. A, ale no, ja jestem z siebie zadowolony, z chłopaków tak samo jestem zadowolony, bo żeśmy fajnie dzisiaj e, zrobiliśmy to, co ja chciałem dzisiaj zrobić. E, niektóre plany nam się niestety pokrzyżowały przez to, że no pogoda jest jaka jest. My się nie cieszymy, bo my wolimy, jak jest ciepło. Rolnicy się cieszą, bo pada co jakiś czas, w nocy bardzo fajnie padało, więc oni są zadowoleni. No każdemu się nie dogodzi. Dobra, więc ja się biorę tutaj za to i jak mi się uda wykombinować, to jeszcze tutaj coś zobaczycie pomiędzy jak to robię właśnie w timelapsie. Jak nie, no to niestety już na, już na końcu wam pokażę, co zrobiłem, omówię trochę i, i tyle będzie. Dobra, gitarka, także na razie. Jeszcze na szybko tak wam dogrywam.
Eee, nie wiem, czy widzicie z tej perspektywy, chyba widzicie już, dobra, gitara. Tam zrobiłem tylko dwa słupki, nie chcę się więcej. Teraz tutaj się biorę na to, żeby to dokończyć, później wam jeszcze dogram końcówkę, pokażę wam to wszystko jeszcze z drugiej kamery, bo z GoPro już na pewno nic nie nagram, zostało mi pięć procent. Wyłączyłem je, a i tak się zaczynało rozładowywać, nie rozumiem, o co chodzi, ale dobra, nie, mniejsza z tym, biorę się za to. Później e, jutro już to skończę, czyli tamte barierki, żeby to zrobić, już fajnie to wgrodzić, żeby mieć to już za sobą. Jeszcze nie wiem, coś będzie, będzie trzeba pokminić nad tamtym dachem, nad główną na razie budowlą, bo coś mi nie gra tam.
Rzucić?
<laughs> Nie rzucaj.
Dorzucę.
Nie.
Dorzucić?
No dawaj. <laughs> Co się stało?
Nagrałeś to?
<laughs> Tak.
Jest!
No to niezły rzut jeszcze taki. Cyk. Spokojnie, no przecież nie trafiłbym ciebie. Dobra, jeszcze tak na koniec chciałem wam tylko powiedzieć, że troszeczkę tutaj zrobiłem więcej niż miałem. E, między innymi tam na górze, gdzie wam wcześniej pokazywałem, e, zrobiłem sobie dwa już e, słupki, słupki, e, dwa słupki sobie zrobiłem, na których będę osadzał już poręcze. No i jeszcze tutaj drugą platformę e, trochę bardziej przystrzygłem, tak ładnie zrobiłem to, co odstawało poza obręb całego stelaża, tak nie wiem, czy to mogę to tak nazwać. To po prostu to odciąłem, to jeszcze wam mogę to pokazać. Jest to oczywiście pięknie, ładnie, wszystko superowo zrobione, no bo tak jak mówiłem, na oko, ale to wszystko będzie później ładniej wyeksponowane, jeżeli tylko dobędę takie rzeczy, takie może materiały, które właśnie mi pomogą w tym, żeby to faktycznie fajnie wszystko ładnie ze sobą zgrać. No i co? No i to tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że on się pojawi już jutro, czyli tak naprawdę kolejny dzień po tym, jak opublikowałem wam pierwszy taki wstępny odcinek. Nie wiem, czy uda mi się właśnie wyciągnąć wszystkie materiały z GoPro. Jeżeli to mi się uda zrobić, to przez całą noc po prostu będę siedział, wszystko ładnie, fajnie, pięknie zmontuję. I na drugi dzień tak samo o godzinie piętnastej, znaczy już to właśnie teraz widzicie, jeżeli to wesz-, weszło o godzinie piętnastej lub mniej więcej w ten drugi dzień. No i z, tego, z, z takiego wrzucania byłbym zadowolony, czyli wtedy, kiedy możemy, to najlepiej zrobić takie właśnie daily, to byłoby bardzo fajne, ale no zobaczymy, jak to będzie, czy z pogodą, wszystko po prostu wyjdzie nam w praniu. Jeszcze słoneczko mi teraz prosto w twarz świeci, także to jest idealny akcent, żeby zakończyć ten odcinek. Także dziękuję wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że jakkolwiek dzisiaj znowu was może dzisiaj lepiej trochę zainteresowałem, bo dzisiaj było faktycznie więcej do zrobienia i mogliśmy wam pokazać fajnych rzeczy, troszkę z pierwszej osoby, trochę z trzeciej osoby i wszystko może chyba lepiej wyglądało. Mam nadzieję. Wy ocencie oczywiście w komentarzach, napiszcie, oczywiście zostawcie kciuka w górę. No i przede wszystkim subskrypcję, jeżeli chcecie być na bieżąco. Na co? Ja już się zwijam na chatę, także dzięki wielkie za oglądanie i trzymajcie się, cześć!